Witajcie, nazywam się Katarzyna Chmielińska i jestem nauczycielem KSOS. Dzisiaj skupimy naszą uwagę na obręczy barkowej. Tryb życia, jaki prowadzimy, i stres powodują, że nasze ramiona podnoszą się do góry, przesuwają się do przodu i rotują do środka. W tej pozycji łopatki oddalają się od siebie i nasza obręcz barkowa nie ma żadnej stabilizacji. Zobaczcie, jak to powinno wyglądać prawidłowo. Rotujemy ręce na zewnątrz, łączymy łopatki i ściągamy ramiona w dół. Długa szyja, broda cofnięta. W czasie ćwiczeń może Wam być potrzebna albo skakanka, albo pasek. Zaczynajmy. Przyjmujemy pozycję klęku podpartego. Kolana na szerokość bioder, biodra nad kolanami, nadgarstki pod barkami, brzuch napięty, kręgosłup równolegle do podłoża. Uginamy lewą rękę, prawą rękę przesuwamy do przodu. Kładę głowę na przedramieniu ręki lewej. Biodra celują do sufitu. Wyciągam prawą rękę jak najdalej do przodu. Robię wdech i w czasie wydechu przesuwam jak najdalej rękę do przodu. Wydech. Wdech. Gdy poczuję, że dalej już nie mogę przesunąć ręki, zatrzymuję się, spokojnie oddycham i liczę do 5. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. Wracam do pozycji wyjściowej. Teraz to samo na drugą rękę. Uginam rękę prawą, wyciągam do przodu rękę lewą. Czoło kładę na przedramieniu ręki prawej i znowu robię wdech i w czasie wydechu ręka lewa wędruje do przodu. I wdech i wydech.
I teraz już spokojnie oddycham i liczę do 5. Raz, dwa, trzy, cztery i 5. Wracam do pozycji wyjściowej. Siadam w siadzie klęcznym i rozluźniam ramiona. Raz, dwa i trzy. Wykonaj to ćwiczenie po 3 razy na każdą rękę. Siadamy w siadzie klęcznym. Pupa siedzi równo na piętach. Kolana oddalamy od siebie na taką szerokość, żeby brzuch i klatka piersiowa zmieściły się między udami. Przesuwamy dwie ręce do przodu. Przesuwamy jak najdalej, jak tylko potrafimy daleko sięgnąć. Jeśli ktoś potrafi dotknąć klatką piersiową do podłoża, to bardzo dobrze. Czoło kładziemy na podłodze. Kładziemy ręce na rozczapierzonych palcach. Robimy głęboki wdech i w czasie wydechu palce wędrują nam do przodu. I znowu robimy wdech i wydech. Jeżeli nie potrafimy już dalej sięgnąć, spokojnie oddychamy, licząc do 5. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. Teraz odwrócimy ręce do sufitu. Mocno prostujemy ręce, wyciągamy je w przód. Liczymy do 5. Raz, dwa, trzy, cztery i 5. Ręce wracają do pozycji wyjściowej. Teraz podnosić będziemy raz jedną rękę, raz drugą. Pilnujemy, żeby nie zrotowała nam się obręcz barkowa. Klatka piersiowa i obręcz barkowa mają być równolegle do podłoża. Wdech i wydech. Wdech, wydech.
Wdech, wydech i wdech, wydech. Podnosimy się do pozycji wyjściowej, kręg po kręgu. Na końcu prostuje się głowa, łączymy łopatki, ramiona ściągamy w dół. To ćwiczenie wykonaj 3 razy. I ostatnie już dzisiaj ćwiczenie. Popularna agrafka. Kładziemy jedną rękę między łopatkami, można troszkę pociągnąć za łokieć, drugą rękę dajemy od dołu i próbujemy chwycić, żeby się ręce spotkały. Staramy się, żeby klatka piersiowa nie wyginała się do przodu. Brzuch jest napięty. Spokojnie oddychamy i liczymy do 5. Raz, 2, 3, 4 i 5. Na drugą stronę robimy to samo. Najpierw kładziemy rękę, możemy ją troszkę pociągnąć. Ręce spotykają się i znowu, spokojnie oddychając, liczymy do 5. Raz, 2, 3, 4 i 5. Jeżeli ktoś ma problem z dotknięciem, spotkaniem obydwu rąk na plecach, między łopatkami, może wziąć do ręki pasek. Chwyta ręką, która będzie kierować się do góry i druga ręka od spodu chwyta za pasek. I dzięki takiemu ułożeniu ręka, która jest na dole, może pociągać tą, która jest na górze. Ręka, która jest na górze, może pociągać tą, która jest na dole. I w miarę upływu czasu palce się będą przybliżać, ale na razie w ten sposób, spokojnie oddychając, liczycie do 5. Raz, 2, 3, 4, 5.
To samo wykonajcie na drugą stronę. Ćwiczenie powtórzcie po 3 razy na każdą zmianę rąk. Dbajcie o elastyczność swojej obręczy barkowej. Życzę Wam wytrwałości. Powodzenia!